Panie Marszałku, panie ministrze, nie spodziewałem się tego po panu senatorze Biereckim, że okaże się aż tak bezczelny. Dlatego, że jest inteligentny. I dobrze wie, że w czasie 6 lat rządów Donalda Tuska, dobrze pan wie, że w czasie 6 lat rządów Donalda Tuska liczba zatrudnionych w Polsce znacząco się zwiększyła. Rząd nie redukuje miejsc pracy, nie można go za to obwiniać, chociaż na rynek pracy w tym czasie trafiło znacznie więcej osób, niż gospodarka była w stanie wchłonąć. I pan o tym wie. Bo gdyby pan nie wiedział, to ja bym panu tak brzydko nie mówił. Teraz zasiłki w Polsce nie są obniżane, tylko zostały podwyższone. Polacy wyjeżdżają owszem do innych krajów w poszukiwaniu pracy, to bezsprzecznie. Część wyjeżdża, część wraca, bo nie ma jej tutaj w dostatecznej podaży. Wyjeżdżają także do Niemiec, do tych Niemiec, gdzie przepisy podobne do tych, nad którymi dzisiaj radzimy, już od dawna obowiązują. Jest jedna rzecz, która mnie martwi. Pan senator Bierecki, jestem pełen podziwu, stworzył rzeczywiście w Polsce mnóstwo miejsc pracy. Czapki z głów. Trzeba nam takich ludzi. Ja na mniejszą zdecydowanie skalę też byłem pracodawcą i twórcą miejsc pracy. Także dla osób niepełnosprawnych. Otóż jako mający to doświadczenie, i pan też, przyzna pan, że polscy pracodawcy, pan chyba też, to nie są jacyś wyzyskiwacze. To nie są ci, którzy dybią na pracownika na każdym rogu. To nie są w przewadze ci, którzy łamią kodeks pracy. Bo pan był pracodawcą, ja byłem pracodawcą, wielu z nas było pracodawcami i mamy prawo czuć się obrażeni takim myśleniem. Owszem, są tacy, którzy nie przestrzegają prawa, nie przestrzegają kodeksu, nie szanują pracowników, to są źli przedsiębiorcy.
I jest tak, jak mówił pan senator Rulewski, i jak mówił pan marszałek Borowski, zdarza się tak też. To niepokoi. Po to mamy inspekcję pracy i od niej to wiemy, dlatego że tego rodzaju przypadki są ścigane. Dlatego to wiemy. Natomiast ta ustawa nie jest przecież żadnym eksperymentem na ludziach, jak tutaj ktoś powiedział. Ona została poprzedzona, można by powiedzieć, rzetelnym pilotażem. I pytaliśmy pana ministra na komisji, czy w tych 1075 firmach, które w oparciu o podobne przepisy ustawiały, że tak powiem, czas pracy, inspekcja pracy, która była powiadamiana i kontrolowała każdą z tych firm, stwierdziła łamanie prawa pracy. Jaka była odpowiedź? Praktycznie takich przypadków nie było. I mówienie, że działająca tak sama ustawa od jutra przyniesie coś złego dla pracowników, jest bezczelnym kłamstwem. Bo tak nie było i tak nie ma prawa być, ponieważ innych się złapie lub nie, bo się kontroluje lub nie, ale tutaj powiadomiani zawsze będą kontrolerzy i zawsze będą to sprawdzać. Niebezpieczne jest przeciwstawianie interesów i dążeń pracodawców i pracowników. To tacy ludzie jak pan senator Bierecki i przedsiębiorcy tworzą miejsca pracy i pracownicy im, takim ludziom, te miejsca zawdzięczają. Więc nie można tych interesów przeciwstawiać, bo to jest ten sam interes. Rozwój i praca. I dlatego uważam, że choć ta ustawa być może w niektórych punktach budzi wątpliwości, to na pewno nie jest katastrofą i na pewno nie jest przerzucaniem kosztów, tylko próbą wspólnego dźwigania tego kosztu, który niesie ze sobą spowolnienie, który niesie ze sobą niepewność na rynku i tego nie udźwigną ani sami pracownicy bez pracodawców, ani pracodawcy bez pracowników.
Dialog jest w tej sprawie konieczny. 5 lat gadania, 2 lata pilotażu, wydaje mi się, są dobrym momentem do podejmowania decyzji. Tutaj jeszcze kilka kwestii budziło wątpliwości. Jedna z nich to kwestia porozumienia, które od góry do dołu jest czy nie jest możliwe. Otóż wydaje mi się, że mówienie, że rząd wprowadza te rozwiązania, nie licząc się ze zdaniem związków zawodowych, jest nadużyciem, ponieważ ustawa w każdym wypadku, tam gdzie istnieją związki zawodowe, daje prawo tym związkom do zablokowania jakiegokolwiek ruchu, na który oni się nie zgadzają. Nikt nie będzie miał większej możliwości w tym zakresie jak związki zawodowe, a tam, gdzie to niemożliwe, reprezentacja pracownicza. I to budziło tutaj w dyskusji bardzo wiele kontrowersji, że nie określono sposobu wyłaniania tej reprezentacji. Ale proszę Państwa, reprezentacje pracownicze w zakładach, które liczą sobie więcej niż 25 pracowników, są w każdej małej nawet takiej firmie. One między innymi reprezentują pracowników przy podziale Zakładowego Funduszu Świadczeń Pracowniczych chociażby. Jest zatem na czym się wzorować, jest praktyka sprawdzona przez dziesięciolecia i te reprezentacje funkcjonują bardzo dobrze. Dlatego myślę, że nie powinniśmy się tej ustawy obawiać. Ona funkcjonowała, ona była sprawdzana, przetestowana. Inspekcja pracy nie stwierdziła z tego powodu łamania prawa pracy. Mamy gwarancję, że inspekcja pracy każdorazowo będzie powiadamiana o takich porozumieniach. Będzie miała możliwość sprawdzania, co się tam dzieje w stosunku do prawa pracy i kodeksu pracy. I z całą pewnością to czynić będzie i jestem przekonany, że za jakiś czas, kiedy będziemy oceniać funkcjonowanie tej ustawy, usłyszymy to samo, co po 2 latach jej poprzedniego stosowania. Że nie stwierdziliśmy, aby przepisy kodeksu pracy były łamane. Chciałbym w każdym razie w to wierzyć, a upewnia mnie w tym fakt, że Tego rodzaju porozumienia będą podlegały ścisłemu kontrolowaniu przez Inspekcję Pracy. Chciałem też, panie marszałku, złożyć jeszcze poprawkę uściślającą niektóre przepisy. Na zakończenie chcę powiedzieć, ponieważ poprzedni głos był tak bardzo polityczny i rozszerzający naszą debatę na wszystko praktycznie. Chciałem powiedzieć tak. Jeżeli ktoś szuka pretekstu do tego, żeby wszczynać w Polsce, która ma się zmagać z kryzysem, awanturę w postaci strajku generalnego, w postaci demonstracji i wysyłać takie sygnały w świat do przedsiębiorców, do potencjalnych inwestorów, to nie jest przyjaciel ludzi pracy. Jeżeli ktoś chciałby jeszcze do tego użyć tej ustawy, to to zupełnie chybiony argument. Ta ustawa jest po to, żeby miejsca pracy chronić w dobie spowolnienia, ale także jest pewną odpowiedzią, mówię to do pana senatora Rulewskiego, pewną tylko fragmentaryczną odpowiedzią na to, co się dzieje na rynku pracy, jak on się zmienia. Chciałbym wierzyć, że prace nad szóstym rozdziałem kodeksu będą jednak kontynuowane w zgodzie, że związki wrócą do wspólnego stołu, bo w tym całym zamieszaniu dzisiaj, tak jak i państwo, zadaje sobie i przeciwnikom tego rozwiązania konkretne bardzo pytanie. A jaka jest wasza propozycja?